Dobra, dzisiaj się w kolejnym odcinku z gry Wchowanego. Przywitaj się.
Siemanego. Dobra, no dawaj.
To dzisiaj będziemy nagrywać, tak jak gramy w Chowanego. Gra w Chowanego dzisiaj z moim kolegą. Piłka dzisiaj, dzisiaj graliśmy się w piłkę. Ta piłka, idziemy teraz, bawimy się w Chowanego. Arks. Ty się, jak będzie się nazywał, ty się nazywa Max, bo ja... E, jo, Rice.
A ja?
Jajs. Jest Rice Board. Jestem Rice Board. Bawimy się w chowanego. I... Ale my się bawimy w chowanego.
Dobra, no dawaj.
To teraz ty liczysz.
Ja szukam. Ale mnie też musisz nagrywać. Nie?
Dobra, to dziś.
Czasami jak będziesz w kryjówce, też musisz mnie. Jeden.
Idziemy.
Mam cię! Mam cię!
Dobra. Dobra. To masz kamerę.
Cześć wam widzowie. No.
Albo nie, mi daj kamerę.
O czemu tobie?
Ten, ten idzie się chować. A ja liczę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Szukam. Bardzo szybkie szukanie. Dzisiaj, dzisiaj bawimy się w chowanego i dzisiaj to będzie film wstawimy na YouTube. Wszystkie filmy, które będą fajne, wstawimy na YouTube. Dzisiejszy film też wstawimy, tylko że w godzinach takich już północnych, czyli jak będziecie spać, to wstawimy to. Bo to będzie bardzo dobre do pracowania. Chicken banana. A może kurwa ktoś sobie coś zrobi. Widziałem dzisiaj. A i to wszystkie brzydkie słowa usuwam. Tam jest. Tam jest. Widzowie. Tam jest.
Uwaga, deski lecą.
O, jesteś.
Ej, mogę rzucić deskę?
Nie.
No proszę.
Nie.
Uwaga, leci deska. Mogę?
Nie. No proszę, no nie.
Uwaga.
Dobra, nie, nie rób teraz.
A tamta łopatka mi padła.
To teraz ty szukasz. Tak?
Chicken banana.
To ty szukasz.
Gdzie ta deska spadła?
Maksiu, ty szukasz. Maksiu, ty szukasz.
Dobra. Jeden, dwa.
Wejdę tutaj. Nie. O! Jesteś.
Mm. To co teraz robimy? Bo dzisiaj musimy nagrać pierwszy film.
Mm.
W razie co, to się już to nagrywa sześć, sześć i czterdzieści minut. I czas rośnie, czas nagrywania rośnie. Więc ja przechodzę na drugą stronę. A wy widzowie w tym czasie zostawcie lajka. Co nie, Maksiu?
Mm. Będzie na spółkę, gdzie zostawi.
Bo pod jednym filmem jak statek jeden tonął, bo ja nagrywam jeszcze o statkach. Na filmie o statkach znalazłem e, tysiąc sto jeden subskrybentów i siedemnaście lajków. A teraz gramy w piłkę.
No nie!
No to wchowanego?
No.
Dobra, to idziemy. To teraz e, ty szukasz?
No. Nie, ty!
Dobra. Mm, to ja? To ja mam już kryjów. Ej, wiesz co? Ja przygotuję ci drogę ucieczki, którą będziesz mógł się przedostać. Ale nie będziesz się mógł wrócić. Na serio? Tam jest droga ucieczki. Jak zobaczę tam ciebie, to musisz wejść. Wiesz co? Widzę. Poczekaj, muszę na chwilę. To...
Dobra, to szukaj.
Tylko nie, jeszcze muszę ci tam włożyć tą drabinę do przejścia. Tak jak ja tam przeszłem. To widzowie, dzisiaj naprawdę będzie mocny odcinek. I widzowie, ten kto będzie się tu nazywał Antosia, ten kto się tu nazywa Antosia, te, ej, to co mi się na Antosie? Ten kto się tu nazywa Antosia, to może do nas zadzwonić. A ten kto się, ten kto się nazywa Antosia, może do nas zadzwonić. Ten kto się nazywa Ziemek, to może też zadzwonić, a ten kto się nazywa Amanda, to, to ma zakaz e, wejścia na nasz kanał, powiedz.
No.
Bo tylko fajni ludzie tu mogą wejść.
To ja przygotowuję tutaj drogę ucieczki. Patrz, tu będzie nasz sekret. Sekrety E, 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 T, N, A, B, A, R, Z, A. Pokażę ci. Najpierw. Widzowie, tu są tory. Tu są tory za naszym płotem. Zobaczcie. I w tym miejscu, widzowie, będziemy mieć urywkę. Bo widzowie, tutaj, gdzie idą te tory, to w tym miejscu robimy spotkanie dla widzów na literę Antosia, tak? Tam jest sekretna baza. Więc teraz <clears throat> ty masz dużo rzeczy do wybrania, a naprawdę to ci polecam tam. I musisz wejść tam i musisz się tam schować.
Uuu.
To poczekaj. Albo nie! Maksiu, zmiana odcinku. Musimy wykuć dziurę. Maksiu. Tak?
Ale co, jak zmiana odcinku?
Czy musimy zrobić tam dziurę do bazy?
No.
Dobra. To chodź po potrzebne rzeczy. Widzowie, zmiana planów. Teraz jest, musicie zostawić suba i lajka. Bo to jest odcinek, który y, do, musi dostać trzydzieści lajków, co nie?
Czemu trzydzieści?
Albo nie, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć lajków. A jak nie, a jak nie skomentujecie, a jak skomentujecie, to do was napiszę. To do was odpiszę. I w razie co, my jesteśmy youtuberami, którzy umią wszystko. I mam znajomych, którzy są są tacy fajni. Więc teraz e,
A to nagramy, jak gramy w Farminga.
to już nagrywałem. Nagrywałem już to z tobą kiedyś. Nagrywaliśmy już to.
Idziemy do domu.
Nagrywaliśmy już to. Teraz musimy tą dziurę.
No ja cię.
No chłopie.
Nie pomogli. Hmm. Uwaga, widzowie, dzisiaj zjadę z zjeżdżalni.
To zaraz kończymy, widzowie, film.
Uwaga!
To maksimum jest bardzo długo siedzimy na dworze.
No to idźmy do domu.
No to ho.
A co z widzami?
Co?
A co z widzami?
Zaraz zastopuję film. Widzowie, już musi się pomału kończyć film, ale powiem wam dzisiaj. Dzisiaj wam nagram film, jak rozmawiam z Antosiem. Ej, zaraz to powiem. Nie powiem co po cichu tak. Mm, właśnie co to tylko e, rozmawiałem o sekretnej bazie. A ten, kto się nazywa... A ten, kto się nazywa Antosia Bartkowiak. I pochodzi z drugiej B. To proszę tego nie słyszeć. Proszę tego nie słyszeć, bo jak będziecie słyszeli, to to usuwam. Dobra. I pa. Mm, mm, mm. A teraz robimy jakąś etykietę naszą, pa. Czyli taką. I pa, taką.
Uwaga, lecimy!
Patrz, taką etykietę.
Wchodzimy na dach.
Nie taką etykietę, patrz.
Ej, wchodzimy na dach.
Ej, nagrywaj mnie teraz. Jak, jak, i to będzie nasza etykieta. To jest nasza etykieta. Wpadajcie po koszulki. Wpad... Wpadajcie po nasze koszule.
No takie, no takie, no.
Zielone, czerwone, a niebieskie są z napisami. Dzisiaj są z napisami koszulki, co nie?
No, no to widzowie, już się pomału kończy odcinek. Pożegnamy się z wami.
Polka dziewczyna to Antosia.
Na razie.
Ej, pokaż fitola. No to zrób ciszynkę taką.
Taką zrób.
No to nagrywaj mnie.